Tak jest, jeszcze kilka kroków. Aha, odwróć się! Gotowa? I już!
100 lat, Dżasmina, na zdrowie!
Jasmina, na zdrowie!
Chyba jest w szoku. Co za sterta prezentów! O tak, a godzina jeszcze młoda.
To na co czekamy? Otwórzmy je! Zacznijmy od największego, proszę!
Od przyjaciółki z głębin. To od księżniczki Ariel. Patrz, tu jest. Cześć!
Tak, aha. Serio? Suzy! Słyszałem pogłoski, że jest moda na ocean.
Wow, o ja, oto on, ogon syreny. Jakie lśniące płetwy i cekiny.
Su, mogę go przymierzyć? Proszę!
Zaraz, najpierw solenizantka. Wasza królewska mość, proszę za mną.
Pomogę! Aha, już mam! <laughs>
Przymierzmy strój. Najpierw śliczny top z kolorowymi cekinami. A teraz piękny syreni ogon. Ma falbankę w pasie. To słodkie. Teraz księżniczce trudno chodzić bez pomocy. O, Dżasmino, do twarzy ci w tym stroju. Dzięki, Ariel. Proszę.
Teraz będzie jej wygodniej przy otwieraniu prezentów.
<laughs> Dzięki, Sami.
Nie ma za co.
Dziękuję. O, nie przywykłam do tych płetw. Który prezent będzie następny? O, może ten.
Spójrz, księżniczko, wskazałem na najlepszy.
To prezent od Fiony i Shreka. To na pewno będzie coś ciekawego.
<laughs> Oby nie żaden smok ziejący ogniem. <laughs>
Wow, to ten sam fason co suknia Fiony. Co za piękne zdobienia. Co tu robi żaba? Czy trzeba ją pocałować? Aha, to zaczarowane pantofelki. Jesteśmy gotowe na bal. Dajcie łapkę w górę. <laughs> Chętnie bym to zrobiła. To piękna suknia. <laughs> Mam tę moc, mam tę moc. Dam ci prezent, otwórz go. <laughs> Kochana Dżasmino, gorące życzenia z krainy lodu, proszę. Juhu, świetnie. Dżasmina z ciekawością rozpakowuje prezent. O rety, to dar od Elzy i Anny. Jaka ona śliczna.
Też dostałem od nich prezent. Super!
Będzie w sam raz na zimowe loty magicznym dywanem. O? Wow, z nieba sypnął kolejny prezent. Chyba wiem od kogo. Kochani, a wy? Nie zgadujmy, tylko otwórzmy. To prezent od królewny Roszpunki. Tajemnica rozwiązana.
Wysłała coś innego. Hej, chodź tu!
Ile prezentów? Czy to kolejna suknia? Spójrz na to, co za królewski szyk. O, jakie ładne! Bez płetw? Moja jest lepsza. Wszystkie są śliczne, muszę je przymierzyć.
I ha, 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 to na co czekasz?
Juhu, do dzieła!
Pierwsze wejście. Księżniczka olśniewa. <laughs> Czuję się wspaniale. Otwierajmy kolejne prezenty. Hop, oto kolejny. Kto tak lubi róże? Zgadniecie? <laughs> Wiecie już? To chyba podpowiedź. I gdzie ten prezent?
Patrz uważnie, Sue. Bella lubi żartować.
Wygląda jak ta piękna suknia z filmu. Jak będzie leżeć na Dżasminie? Wow, jaki piękny kolor i falbany! Prześliczna!
Czy chcesz spróbować? To znaczy przymierzyć to?
To bardzo ciekawe. Spójrzmy. Wow, co za piękność! Te kolory pasują do włosów Dżasminy. Złoty haft jest przepiękny.
Zgadliście, kto ją przysłał? Ha? <laughs> Wierzę w was!
Zgadnijmy razem. Jakiej księżniczki nie wymieniliśmy? Prześliczna. Dżasmina jest piękna, to pewne. Dajmy jej akcesoria. Teraz pora na wybieg z przyjaciółkami. Bella wygląda wspaniale. Spójrzcie na nią. Swoją drogą to jest sukienka od Królewny Śnieżki. Która jest najpiękniejsza? Zagłosujcie!
Wow, przyjechała nowa przesyłka!
O, to od Mulan prosto z Chin. Ależ się cieszę! Co tam jest? Wstrzymaj oddech. Co za piękny chiński strój w ulubionym kolorze Dżasminy.
Juhu! Czemu przerwałaś? Dżasmino, przymierz ją!
O, nigdy nie miałam takiej sukni. Jak wyglądam? Spójrzcie, jak świetnie leży. Cudownie. Ta torba dopełni stylizację. Proszę. Wow, popłynę do Mulan, żeby też o taką poprosić. <laughs> O, Ariel.
Suzy, dostawca przywiózł kolejny prezent!
Przebiorę się i przejdziemy do drugiego etapu imprezy. O, cudownie. Co za uroczy kostium. Usiądź, a my będziemy otwierać dalej. Dżasmina otworzy jeden, a ja drugi. Co jest w tym pudełku?
O, rety kotlety!
Su, jak to się zmieściło?
Niemożliwe. Kto to tak spakował? Jest śliczna. W zestawie jest naszyjnik.
Chyba wiem, od kogo to. Popatrz, to też tam było.
Szklane pantofelki. To na pewno od Kopciuszka. Super! Zobaczmy, co jest w drugim. Otwieraj się szybko! Ekscytujące! Kolejny prezent od Kopciuszka. Wspaniały biały płaszcz. Będzie pięknie wyglądać z suknią. Włożymy go? I co, Su? Czy pantofelki pasują? <laughs> Juhu, udało się! To styl prawdziwej księżniczki.
Juhu! Szlamikowa wróżka chrzestna ci pomoże! Hokus pokus! Subskrybokus! Juhu!
Wow, nie zmarzniesz w tym ubranku. <laughs>
Ulepimy dziś bałwana! Odpakuj dary swe!
Sami spokojnie, wybieram to maleństwo. Zgadniesz, co jest w środku? Otworzę je.
Nie zastanawiaj się! Zrobię to szybciej! Teraz mi pozwól! Szybko! Wow, czy to prawda? Co za skarb!
Wow, kolejny prezent od Elsy. Świetnie. Elsa, rozpieszczasz mnie. Jak to? <laughs> Wszystko dla mojej psiapsi. Mua, mua. Wyszywana w płatki śniegu. Super. Podoba ci się, Jasmino? Ha? Hipnotyzująca. Daj mi ją.
Mamy jeszcze więcej paczek. Co w nich będzie? Su, su, otwórzmy te! Mam dobre przeczucia.
Rzućmy okiem. To chyba kolejna sukienka od Mulan. Sami masz świetne wyczucie. Co za piękny wzór.
Niech mnie cheddar! Gdzie takie szyją?
Wow, to dla mnie. Biegiem do przymierzalni. O tak. O, Mulan ma świetny gust. Dzięki, kochana.
Dobrze, teraz weź szablę jak Mulan i... A, żartowałem! Ech, upuściłem ją!
A to co? Skarby ukryte pod wodą?
Suzan, otwieraj! Co to jest?
Niemożliwe. Kolejny strój syrenki. Prezent od Ariel. Ile tu świecących cekinów. Ten fioletowy top jest super. Panienko, zechce pani to przymierzyć? Chętnie. Przed wami kolejna stylizacja. Najpierw góra. Potem wcisnę twoje nogi w ogon. Pora na akcesoria.
Koniecznie załóż koronę. Weź torebeczkę. A oto Dżasmina, królowa oceanu. Jasmino, wyglądasz jak królowa morza. <laughs> Dziękuję.
Uwaga, podróżni! Wszystkie prezenty otwarte! Dżasmina je teraz zaprezentuje. Prosimy o brawa!
Juhu, długo na to czekałam. Prawdziwy pokaz mody. Kiedy się zacznie? Dżasmina, Dżasmina!
Brrr, gdzie siedzenie dla VIP-a?
Z drogi! Dzięki za cierpliwość. Nasz pokaz się rozpoczyna teraz! Pierwszy strój, morska księżniczka, ma niezatapialny ogon. Spokojnie.
Wow, ale ekstra! Super! Gdzie kupię?
Kolejny strój, księżniczka uwięziona w zamku. I wspaniała suknia na królewski bal.
Jestem śliczna! <laughs> Wow, warto było wyjść z oceanu.
Oto następna, księżniczka z bajki o zimie. Skaczemy między zimą a latem. Popatrzcie na ten styl!
To do czasopisma w Arendelle.
Piękna dziewczyna w pięknej sukni. Księżniczka na zakupach w mieście. Rumienisz się? To przecież twój dzień! Śmiało! Znów zrobiło się zimno. To idealny strój na łyżwy. Słyszysz mnie, książę Ali?
O rety, jaka śliczna! Wow!
I co teraz? Dżasmina w sukni w kwitnące wiśnie to piękny widok.
Wspaniałe urodziny!
Suzy, ja też chcę tyle prezentów na urodziny.
<laughs> Dobrze, wciśniesz sukienki Dżasminy do szafy?
Nie, nie ma miejsca.
Sami czekaj, to tylko parę kiecek. Kochani, musimy się żegnać. Subskrybujcie nasz kanał.
Do zobaczenia, pa pa!